Aneroid spadł nagle w przeciągu pół godziny tak, że należało się spodziewać jakichś niebywałych kataklizmów powietrznych. W nocy wśród ślepej ciemności zbudził nas nagły świst, brzęczenie szyb, trzeszczenie dachu i wycie pieców. Zdawało się, że skrzydła olbrzymiego ptaka z szumem piór wielkich, jak masztowe sosny, uderzają o ściany chałupy, zmiatają łby świerków i znowu gdzieś giną w bezdni czarnej nocy. I właśnie coś takiego przeżywałem nieraz, jak mieszkałem jeszcze na Skibówkach, kiedy pracowałem w obserwatorium na Kasprowym Wierchu. I kiedy nad ranem słyszałem właśnie takie efekty spadającego wiatru przez grań Giewontu i potem na regle, to wiedziałem, co mnie czeka. Wiedziałem, że w tych trudnych warunkach trzeba będzie na pewno wychodzić pieszo na Kasprowy, żeby objąć dyżur. Czy można było zaobserwować, że zbliża się wiatr halny? No oczywiście ktoś, kto się interesuje pogodą, to mógł no, po prostu spojrzeć na prognozę pogody, na mapę i wiedział, ach, za dwa dni będzie halny. Ale taki przeciętny mieszkaniec Zakopanego czy turysta, który tu przyjechał, to czasem obserwował no, pewne dziwne rzeczy, które się tutaj zdarzały pod Tatrami. Więcej pod kioskami z piwem siedziało ludzi, którzy czasem tam jakąś flaszeczkę jeszcze mieli. Ale zdarzało się i tak, co było kiedyś tam przed może jeszcze trzydziestu laty, zdaje się, jak pamiętam, że wychodziła w Zakopanem na Krupówki, na ulicę Kościuszki biała dama, biała pani ubrana w białą suknię z laseczką.
I tak dziwnie się zachowywała, szła, obchodziła latarnię dookoła, potem gdzieś tam pogroziła tą laską, potem znowu gdzieś przeszła pod drugą latarnię. I w ten sposób ludzie, którzy ją obserwowali, dziwili się, skąd się nagle ta pani biała wzięła. A to była pani, która no, po prostu zwiastowała mieszkańcom Zakopanego, że zbliża się ten wiatr halny, bo najczęściej ludzie odbierają efekty już te fenowe jeszcze przed samym wiatrem, który występuje tutaj w Zakopanem. Bywa tak, że nieraz to, co tutaj na Podhalu mówili, a będzie duło, albo już duje, bo się hen w górach heci ktoś powiesił. Zdarzało się nieraz tak, że oczywiście ktoś popełnił samobójstwo właśnie w okresie tym tuż przed samym wiatrem halnym albo w tej jego pierwszej fazie. I takim rejonem, gdzie najczęściej się zdarzały te wypadki tych właśnie samobójstw, to jest rejon Doliny Olczyskiej i Nosal. Nie wiem akurat dlaczego w tamtym miejscu, ale tam najczęściej, z tego co ja pamiętam, w tej swojej historii sześćdziesięcioletniej pod Tatrami, to tam najczęściej właśnie te wypadki takie się samobójstw zdarzały.
Wydaje mi się, że o wietrze halnym można, a nawet trzeba mówić nie tylko jako o wydarzeniu przyrodniczym. Halny to jest zjawisko, które objawia, wypowiada pewne nasze oczekiwanie na coś możliwego, na jakąś zmianę. Będzie się działo, powiada się, jak zaczyna wiać, czy jak się wał chmur robi nad górami. Wiatr halny uzmysławia, czy pokazuje nam, że, że jest jakaś możliwość, która nadchodzi. Jak w każdym wydarzeniu, które ma swoją moc, a halny ma ją niewątpliwie, jest coś zaskakującego, coś, co wzbudza nasze zaciekawienie, naszą fascynację i zarazem nasz, nasz głęboki niepokój czy, czy strach. Myślę, że stąd niesłychana kariera tego, tego wydarzenia. No, wiatr halny jest tak zakopiański jak, ja wiem co, no, jak krzyż na Giewoncie. No, to jest jeden ze znaków, emblematów tego tego miejsca. Samo Zakopane to jest też przestrzeń w kulturze, która jest przestrzenią odmieniania, przekraczania, bycia inaczej. Wiatr halny jest, potęguje to bycie, tą, tą możliwość zmiany. Stąd jego żywa obecność w naszej wyobraźni, w naszym myśleniu o tym miejscu.
W historii pomiarów meteorologicznych w Tatrach najsilniejszy wiatr zdarzył się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, a dokładnie było to ósmego maja. Mam w swoich dziennikach zapis tego dnia. Mam napisane, że w tym dniu udało mi się jeszcze wtedy rano o godzinie ósmej dojechać wagonikiem z koksem do Myślenickich Turni. I chociaż był to początek maja, to było tak ciepło, że rozebrałem się do kąpielówek i w kąpielówkach wychodziłem do obserwatorium. Dopiero po południu nastąpił nagły wzrost prędkości od godziny szesnastej do godziny osiemnastej, to wtedy średnia prędkość dochodziła do sześćdziesięciu metrów na sekundę, a poryw zmierzyłem jeden czy dwa, nawet osiemdziesiąt metrów na sekundę. To jest dwieście osiemdziesiąt osiem kilometrów na godzinę. Spustoszenie, jakie wtedy zrobił, to były olbrzymie, bo zrzucił dwie klatki meteorologiczne, które miały odciągi metalowe, zrzucił do Doliny Gąsienicowej. Nagromadzone były deski na budowę wyciągu na Goryczkowej. To wszystkie te deski przerzucił nad szczytem Kasprowego też do Gąsienicowej. Kamienie wielkości pięści przelatywały nad szczytem. I już w strefie kosodrzewiny zaobserwowałem, że co się rzadko zdarza, żeby krzaki kosodrzewiny były prawie do połowy powyrywane z ziemi. Drzewa powalone tarasowały przejście, na ścieżce leżały. Krzyż ten, który jest na zakręcie drogi do Albertynów, miał jedno ramię ułamane, tylko ręka Chrystusa tak wystawała w ogóle, niezłamana. I tam zrobiłem zdjęcie zakonnicom, jak przechodziły po tych, po, przez te powalone drzewa, bo schodziły gdzieś do Kuźnicy.
W tym czasie, jak ten wiatr wiał, to zjeżdżał maluch, ktoś jakiś tam zjeżdżał ze schroniska i nagle jak się okazało, że drzewo mu zabarykadowało zjazd do Kuźnic, z góry następne został odcięty, więc na środku tej drogi zostawił tego malucha i poszedł do sióstr do zakonnic i tam całą noc aż do rana przeczekał, a siostrzyczki się modliły całą noc, żeby im nie porwało pustelni. Także dziwna rzecz się stała, bo w ogóle żaden gąd z tego dachu nie spadł, cała pustelnia została tak w stanie nienaruszonym, a wszystkie drzewa dookoła pustelni zostały połamane. Na Bystrym, co jest rzeczą znaną, porwał ten silny wiatr kiosk ruchu za, razem ze sprzedawcą, jak mówię, ze sprzedawcą i z Trybuną Ludu.
Wiatr halny zabiera życie i daje życie. Zabiera, bo powala stare drzewa, łamie te drzewa, wyrywa z korzeniami, ale daje życie dlatego, że usuwając starców, daje przestrzeń dla życia młodych drzew. Oto pod tymi starcami niecierpliwie czekają na swoją rozświetloną przestrzeń młode drzewa. Siewki, podrosty, młodnik. I właściwie dopóki nie będą powalone stare drzewa, to ten młody las ocieniony dużymi drzewami będzie czekał na swoją chwilę. Zatem wiatr przyspiesza to kolisko życia, usuwa starość, wprowadza młodość. Wiatr jest nadzieją dla młodych, jest odnowicielem, daje szansę na nowe życie.
Jak jest wiatr halny, to To mnie normalnie porywa.
A nad górami się robi taki wał chmur.
Góry są sam, całe y, białymi chmurami zasłonięte, a niebo jest czerwono-czarne. I jest taki ciepły w ten wiatr.
Że cały śnieg znika.
A czasami jak się wiatr halny zatrzyma, to mogą tak włosy stanąć dęba.
Jak byłam na spacerze z, z psem i zaczął wiać halny i pies się wbił y, w łąkę. Strasznie skrzypi dom tak. I, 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 i.